Jak zareagowałbyś, gdybyś otrzymał koniec małżeństwa w trzech zimnych liniach napisanych w e-mailu, gdy służyłeś swojemu krajowi na całym świecie? Na środku pustyni, otoczonej pyłem, ciepłem i niepewnością, otrzymałem wiadomość, która wszystko zmieni. To nie był bilet ani telefon. Był to plik P D F dołączony do wiadomości e-mail z tematem Bądźmy o tym dorośli. Trzy wyrażenia. Trzy niewidoczne, ale głębokie cięcia, takie jak ostrza. Już wypełniłem dokumenty. Już opróżniłem nasze wspólne konto i jestem już z kimś innym. Nazywam się Renato, mam czterdzieści trzy lata. Jestem sierżantem Aerotransported Second Division i w tym momencie, prawie cztery miesiące temu na misji w Kandahar w Afganistanie. Nie mogłem wrócić. Nie mógł zareagować, nie mogłem płakać. Wszystko, co mogłem zrobić, to kontynuować oddychanie. Patricia, moja żona od trzynastu lat, kobieta, która powiedziała, że mnie kocha, nie tylko poprosiła rozwód, już wzięła wszystko. Dom, pieniądze, psy, a także inny mężczyzna, który mieszkał w miejscu, w którym budowałem z takim wysiłkiem. Nasz dom stał się scenariuszem nowego życia. Życie, z którego zostałem wymazany. Zamknąłem notatnik. Poszedłem do kąpieli w kabinie społeczności. Ubrałem się i poszedłem na zmianę, nie wspominając o nikim, nie pozwalając, by mój ból wychodzi z wyglądu. Moi towarzysze zauważyli moją ciszę. Marcos, mój partner bunkr, nawet zapytał, czy coś się wydarzyło. W porządku, powiedziałem. Tylko kilka rzeczy w domu, ale prawda jest taka, że nic nie było dobre. I tam wszystko się zaczęło. Nie z krzykami, nie z zagrożeniami, ale z decyzją, której nie zostanie przez to zniszczony. Ponieważ w tym momencie przestałem być po prostu zdradzonym człowiekiem i stałem się kimś, kto szukałby sprawiedliwości. Ale nie z zemstą, ze strategią. Ty, którzy oglądasz, zostań do końca tej historii. Ponieważ to, co zaczęło się od prostego, rozumianego, napisanego e-mailem, zakończy się aresztowaniami, objawieniami i zwrotem, którego nikt się nie spodziewał. Jeśli zostałeś już zdradzony przez kogoś, kto powiedział, że cię kocha, napisz tutaj w komentarzach, jaki był największy ból, jaki kiedykolwiek spotkałeś i czego cię nauczyła. Podziel się swoim doświadczeniem. Możesz pomóc innym, którzy teraz przechodzą to samo. Sześć miesięcy przed tym e-mailem znaki już tam były.
Mały na początku, prawie niezauważalny, ale spójny. Patricia przestała mnie pytać, jak minął mój dzień. Połączenia były krótsze, rzadsze, uśmiecha się. Później zaczął pracować w biurze dentystycznym, gdzie był sekretarzem. Powiedział, że był skupiony. To potrzebowało czasu. Ale to, co kiedyś było uczucia, stało się zmęczone. Rozmowa stała się ciszą. Zaczęła chodzić na siłownię trzy razy w tygodniu i wróciła z nienaruszonym makijażem. Zaczęło kupować nowe ubrania, zmieniając styl. Utworzyło nowe hasło na telefonie komórkowym, a kiedy zapytałem cokolwiek, odpowiedź była zawsze szybka, niecierpliwa, jak każdy, kto chce zakończyć temat. W porządku, Renato, nie przesadzaj, ale mój instynkt powiedział coś innego. Coś we mnie. Byłem w pogotowiu. Nie jestem typem, który wyszukuje komórkowy, który przesłuchuje podejrzewającą cokolwiek. Mój ojciec nauczył mnie obserwacji. Ufny, a w razie potrzeby działaj na pewno. Zamiast konfrontować się, zacząłem realizować standardy. Zacząłem widzieć, że mniej mówiła o nas. To uśmiechnęło się bardziej w telefonie niż do mnie. Kto mówił o przyjaciół, których nigdy nie znałem. I z czasem zaczęło spać po drugiej stronie łóżka, jakby między nami powstało coś niewidocznego. Pewnego dnia mi powiedziała, mieszkasz w świecie armii i mieszkam tutaj. Wygląda na to, że nie mamy nic wspólnego. Bolało to słyszenie. Bardzo, ale nadal próbowałem. Zasugerowałem terapię par, głębsze rozmowy. Odpowiedź była sucha. Po prostu przechodzimy fazę. To się poprawi. Ale we mnie coś wymamrotało. To nie jest faza. Pożegnanie. W tym czasie nie chciałem akceptować, ponieważ kiedy kochamy, nalegamy. Uwierz, ale dzisiaj rozumiem. Miłość nie kończy się od razu. Znika w ciszy. I w tej ciszy poszła. Komentarz tutaj. Czy zauważyłeś oznaki wyjazdu na kogoś, kogo kochałeś, ale zignorowałeś to z obawy przed przegraną? Opowiedz swoją historię w komentarzach. Być może ktoś czyta, czuje, że nie jest już sami. Po tym zimnym komentarzu wygląda na to, że nie mamy nic wspólnego. Coś się we mnie zmieniło. To nie był gniew, to nie była rozpacz, to była uwaga. Wiedziałem, że nie mogę już ufać stabilności, niż zbudowaliśmy, ale wiedziałem też coś innego. Kto fits war uczy się czytać środowisko. Naucz się identyfikować dźwięk niebezpieczeństwa przed pierwszym strzałem. I tam, w moim własnym domu, już słuchałem pęknięć pęknięcia. Wtedy zacząłem się przygotowywać. Nie z walkami, nie z oskarżeniami, ale ze strategią.
Zacząłem organizować moje osobiste dokumenty. Wziąłem akt urodzenia, rejestry wojskowe, umowę domową, która była tylko moim imieniem, dzięki pożyczce wojskowej. Zabrałem wszystko do magazynu w całym mieście. Dyskretne miejsce, w którym również zachowałem niektóre przedmioty o wartości sentymentalnej. Zegar mojego dziadka, stary sztućca mojej matki, podwójny mundur mojej pierwszej misji. Otworzyłem nowe konto bankowe w innym banku. Stopniowo zacząłem przenosić niewielką część mojej pensji. Niewiele. Wystarczy, że gdyby najgorsze się wydarzyło, nie zostałbym rzucony w ciemność. Nikomu nie powiedziałem, nawet moi najbliżsi przyjaciele. To było jak ustawienie wykopu przed bitwą. I w głębi duszy wiedziałem, atak nadejdzie. W noc, w której wyjechałem na kolejną misję, Patricia towarzyszyła mi na lotnisko. Przytulił mnie tym mechanicznym uczuciem, który daje się pracownikowi, a nie mężowi. Powiedział, zadbaj o siebie, dobrze? Z suchymi oczami, bez emocji. I po raz pierwszy zrozumiałem, że może zostawiłem już coś, co skończyłem na długo przed wejściem do tego samolotu. Ale to nie był czas na łzy. Nadszedł czas, aby mnie wytrzymać, ponieważ w pewnym momencie miłość mojego życia stała się zagrożeniem jako rutyną. Napisz w komentarzach, czy kiedykolwiek czułeś, że musisz chronić się emocjonalnie przed kimś, kogo kochałeś? Co byś zrobił, gdybyś czuł, że wszystko, co zbudujesz, może się zapaść w dowolnym momencie? Czy możesz sobie wyobrazić, jak to jest być wymazane ze swojego życia, gdy nadal służysz swojemu krajowi tysiące mil od domu? Dwa tygodnie po zimnym e-mailu, który przypieczętował mój rozwód, na moim telefonie komórkowym pojawiło się powiadomienie bankowe w samym środku podstawowej kafeterii. Poprzednie saldo czterdzieści siedem tysięcy R dolara. Bilansowy saldo zero przecinek trzydzieści siedem R dolara. Tak, trzydzieści siedem centów. Zniknęło wszystko, co Patricia i ja przyłączyliśmy się z wysiłkiem w ciągu trzynastu lat. Tak jakby nigdy nie istniała. Otworzyłem wniosek banku. Transfery serii. Niewielkie ilości sekwencji, rosnące z czasem. Wszyscy starannie zorganizowani, aby nie podnieść podejrzeń. Miejsce docelowe, nieznane konto, imię, których nigdy nie widziałem. Połkany sucho. Zamknąłem aplikację i milczałem, ale coś we mnie zaczęło się poruszać. To nie była rozpacz, to była jasność. Potwierdzenie, że ta kobieta, która kiedyś na mnie spojrzała na ołtarzu, teraz użyła mojego nazwiska, aby popełnić cios. Tej samej nocy zdalnie uzyskałem dostęp do systemu kamer bezpieczeństwa w naszym domu. Zainstalowałem siebie na kilka miesięcy przed podróżą. Był obraz, Klara, okrutny. Mężczyzna, którego nie wiedziałem, chodził po moim domu.
Miałem na sobie bluzę. Użyłem kubka do kawy. Grał z naszym psem, który w tym momencie nie był już nasz. I Patricia Ria. Śmiej się w kuchni, jakby nic się nie wydarzyło, jakbym nigdy nie istniał. W tym momencie wszystko się zmieniło. Ból ustąpił miejsca. Straż stał się strategią. Nie chodziło już o odzyskanie niczego. Chodziło o odzyskanie godności. Otworzyłem notatnik i zacząłem pisać. Lista. Proste przedmioty. Zadzwoń do Tiago, mojego starego przyjaciela i prawnika. Sprawdź umowę domu. Sprawdź moje wojskowe konta emerytalne. Poproś o licencję awaryjną. Nie było krzyków, bez łez. Wojna była teraz inna i byłem dla niej więcej niż przygotowany. Komentarz poniżej. Czy kiedykolwiek zaatakowałeś swoje życie przez kogoś, kto zachowywał się tak, jakby wszystko, co zbudujesz, było jednorazowe? Podziel się tym, jak sobie z tym poradziłeś. Twoja historia może pomóc osobom w środku chaosu. Tej nocy, po obejrzeniu zdjęć najeźdźcy w moich ubraniach, picia w szklance i śmiechu obok mojej żony w kuchni, którą odnawiałem, mogłem się wystraszyć. Mógł zadzwonić, krzyczeć, zagrozić, wysłać wiadomości. Ale to nie był plan. Nie ma otwartej wojny, jeśli wygrasz z przygotowaniem, z ciszą, dokładnie. Nie musiałem reagować, musiałem myśleć. I za to zrobiłem to, co zawsze robiłem na polu. Siedziałem, przeanalizowałem sytuację i zaplanowałem swoją misję. Pierwsze wezwanie było do Tiago, mojego starego towarzysza batalionu, który po opuszczeniu armii ukończył prawo i został prawnikiem. Rozumiał wszystko, bez konieczności dużo wyjaśnienia. Poprosiłem o dyskrecję. Odpowiedział zdaniem, o którym nigdy nie zapomniałem. Nie przegrasz. Wygrasz bez zabrudzenia. Wysłałem mu wszystkie dokumenty, które trzymałem. Akt izby, rachunki bankowe, moja umowa z pożyczką wojskową. Zaczął prowadzić dochodzenie. W międzyczasie poprosiłem o licencję awaryjną. To wciąż było na misji, ale życie, które zostawiłem, było cofnięciem kawałka po kawałku i nie pozwoliłbym temu się zakończyć. W następnym tygodniu otrzymałem odpowiedź od Tiago. Jest tu coś bardzo nie tak. Patricia poprosiła o refinansowanie z naszego domu, a na papierze moim podpisem była. Ale to nie były moje teksty. To nie był mój ślad. Sfałszowała moje imię, aby zdobyć pieniądze z dziedzictwa domu, które było oficjalnie w moim imieniu dzięki finansowaniu wojskowym. Co więcej, postawiła swojego nowego chłopaka jako współistniejącego. To nie była już emocjonalna zdrada. To była przestępstwo. To był cios. Nie płakałem, nie krzyczałem. Uśmiechnąłem się, ponieważ teraz miałem misję.
I wiedziałem dokładnie, jak to spełnić. Powiedz tutaj w komentarzach, jaki był moment, w którym zrozumiałeś, że musisz przestać próbować to naprawić i zacząć się chronić. Podziel się swoją kolej. Twoja decyzja może zainspirować kogoś dzisiaj. Głos Tiago przez telefon był poważniejszy niż zwykle. Ostatnie dni spędził na przekraczaniu dokumentów, dat, podpisów, a teraz, na drugim końcu linii, wydał frazę, która mnie zamarła. Renato sfałszowała swój podpis. Była krótka cisza. Wziąłem głęboki oddech. Kontynuował. Użyła swojego imienia, aby refinansować dom. Narysował dużą kwotę. Podpisał na swoim miejscu i postawił nowego chłopaka jako podpisję. To jest ideologiczne kłamstwo, oszustwa bankowe. I nie tylko. Ma przepustkę przez Estelionato. Tam wszystko wywróciło się do góry nogami. Patricia nie tylko chciała się rozdzielić, planowała czerpać korzyści z separacji. Wzięła pieniądze z naszego domu, który był tylko moim imieniem, z pożyczką wojskową, która wymagała mojej pozwolenia. Zakładała, że nigdy się nie dowiem. Albo gorzej, że nawet jeśli się dowiedziałeś, nie miałbyś siły do reakcji. Ale przegapiła jedną rzecz. Jestem wojskowym i zostaliśmy wyszkoleni do oporu do końca. Tiago wysłał mi folder cyfrowy ze zeskanowanymi dokumentami. W prośbie refinansowania była prawie idealna. Prawie. Początkowy list był błędny. Krzywizna litery R była inna, a końcowy udar, co zawsze robiłem przez refleksję, był słabo naśladowany. Podpis może wydawać się szczegółem, ale dla tych, którzy wiedzą, co nosi, jest to kod. A potem pojawiło się większe pytanie. Gdyby miała odwagę, aby to zrobić, co jeszcze byłoby w tyle? Tiago wyciągnął historię chłopaka Patrici, Bruno Ryan, dwa fragmenty jazdy po pijanemu, dochodzenie w sprawie oszustw zbiorczych w dwa tysiące dziewiętnastym roku. A teraz połączone z moim imieniem, z moim domem, z moim zniszczeniem. Ale nie zamierzałem się wycofać. Tej nocy, po raz pierwszy od wiadomości e-mail, spałem z sumieniem w pokoju, ponieważ teraz miałem to, czego potrzebowałem. Dowód, prawda, strategia. Komentarz tutaj. Czy kiedykolwiek zostałeś oszukany przez kogoś tak blisko? Czy nigdy nie wyobrażasz sobie, że ta osoba była do tego zdolna? Napisz swoje doświadczenie. Twoje konto może dziś otworzyć czyjś oczy.
Myślałem, że mam do czynienia tylko z kobietą, która mnie zdradziła i próbowała ze mnie wszystko wyciągnąć. Ale potem przyszła druga bomba. Tiago zadzwonił do mnie. Renato, nazwa Vinicius Tavares pojawiła się w refinansowaniu rachunków. Czy wiesz, kto to jest? Nigdy nie słyszałem tej nazwy w życiu. Jest brokerem nieruchomości, wyjaśnił Tiago. Zgadnij, co już zamknęło interesy z Bruno Ryanem, chłopakiem jego żony. W tym trzy z nich w ciągu ostatnich dwóch lat. Wszystkie obejmują domy wojskowe w procesie rozwodowym. Uderzyło mnie jak cios w brzuch. Mieli schemat. Vinicius i Bruno manipulowali kobietami personelu wojskowego, które były na misji. Przekonają ich do refinansowania lub sprzedaży nieruchomości, często poniżej wartości rynkowej. Potem włożyli różnicę i zniknęli. Domy, emerytury, nieruchomości zniszczone, podczas gdy jej mąż lub żona służyli temu krajowi. Tiago zbadał więcej. Znalazłem trzy podobne przypadki. Co więcej, w każdym z nich Bruno był romantycznie zaangażowany z swoją kobietą podczas procesu rozwodowego. To był wzór. Operacja. Pułapka. Wtedy zrozumiałem. Patricia mogła zostać uwiedziona. To mogło być współwinne, ale gra była znacznie większa od niej. Rozmawiałem z F B I, dostałem dokumenty, pokazałem ekstrakty, opisałem zachowanie Patricji, wysłałem nagrywania kamer bezpieczeństwa mojego domu. Tak, byli tam. Bruno i Vinicius, śmiejąc się, spacerują po moim pokoju, omawiając ofertę pieniędzy, próbując sprzedać ich nie. Odpowiedź agenta była krótka. Renato, nie jesteś jedyny, ale może być pierwszym, który go złamał na dobre. I w tym momencie wszystko się zmieniło z perspektywy. Walka była teraz nie tylko moja, to było dla sprawiedliwości dla wszystkich, którzy cicho skradzili się za mundurem. Komentarz tutaj. Czy znasz kogoś, kto był ofiarą emocjonalnego lub finansowego ciosu? Podziel się swoją historią lub zaznacz kogoś, kto musi ją usłyszeć. Czasami otwarcie oczu może zaoszczędzić całe życie. Po dniach zbierania testów, audios, wyciągów bankowych i nagrań kamer wszystko było gotowe. Tiago wysłał wszystko do F B I, a potem przesłanie, które zmieniło wszystko. Zmieniło się. Operacja zostanie zmontowana. Potrzebujemy tylko ostatecznego potwierdzenia. Plan był prosty. Uchwyć Viniciusa i Bruno w ustawie, w moim domu, omawiając sprzedaż nieruchomości uzyskanej z oszustwem. Patricia wierzyła, że wciąż nie jestem poza krajem. Bruno też. A broker, jak zawsze, pomyślał, że to tylko kolejny łatwy biznes. Tiago i ja zaparkowaliśmy dyskretnie po drugiej stronie ulicy. O dziewiątej czterdzieści pięć Patricia odszedł, idąc na domniemane spotkanie ze mną w parku.
Uważała, że znajdę ją na rozmowę, ale to, co zostawiła, ujawniało. Niedługo potem samochód z logo nieruchomości dotknął się przed domem. Vinicius odszedł, został powitany przez Bruno i oboje weszli. Kamery aktywowane. Rozpoczęło się nagrywanie. Na filmie usłyszeliśmy, że Vinicius powiedział: już zainteresowałem kupującym, oferta gotówkowa. Powinniśmy zamknąć za czterysta dwadzieścia tysięcy dolarów. Bruno reaguje naturalnie. A były mąż? Czy będzie to problem? Vinicius uśmiecha się z pogardą. Wojsko są takie same. Hała, ale utknął w służbie. Nic nie zrobi. To wystarczyło. Tiago nagrał wszystko. Natychmiast wysłałem agenta F B I Donalda z wiadomością. To się teraz dzieje. Trzydzieści minut później usłyszeliśmy syreny. Niezbodziane samochody otaczały dom. Agenci F B I weszli do nakazów w rękach. Bruno i Vinicius zostali zakuli kajdanki do pokoju, który był pewnego dnia. A ja, po drugiej stronie ulicy, oglądałem wszystko w ciszy. Nie krzyczałem, nie wywyższyłem się. Właśnie oddychałem. Spód, po raz pierwszy od dłuższego czasu. Trybunał przybył. Napisz tutaj w komentarzach, czy wierzysz, że sprawiedliwość nawet późno zawsze znajduje twoją drogę? Jeśli nosisz dowód prawdy i czystą świadomość, wiedz, sprawiedliwość może zająć trochę czasu, ale nigdy nie zawodzi. Krótko po aresztowaniu Bruno i Viniciusa otrzymałem telefon od agenta Donalda. Twoja była żona jest na miejscu, jest wyraźnie wstrząśnięta. Wyglądałem przez okno samochodu, tam była Patricia, stojąc na chodniku naszego starego domu, z rękami na ustach, obserwując pudełka zabierane przez F B I, spojrzała w szoku. Ale część mnie, nie mogłem już odróżnić prawdziwego od próby. Później wysłała mi wiadomość. Musimy rozmawiać, nie o tym, co myślisz. Tiago poprowadził mnie. Nie rozmawiaj z nią teraz. Wszystko jest badane, każde słowo się liczy. W następnych dniach proces prawny rozwinął się. Patricia została wezwana do zeznania. Twierdził, że nie wiedział o zbrodniach, że Bruno ją zmanipulował, mówiąc, że ukrywam pieniądze i że po powrocie z misji nie zostawię jej nic. Powiedział, że zajął się całą częścią finansową i że podpisała tylko to, o co prosił. Trudno uwierzyć, sfałszowała mój podpis, włożyła innego mężczyznę do mojego domu. Skłamała. Ale czy byłaby także ofiarą profesjonalnego przewodnika?
F B I było wątpliwe. Nie było wystarczających dowodów, aby oskarżyć go jako aktywną część programu. Potem otrzymała propozycję. Pełna rekompensata kwot przekierowanych, całkowita konfiskata jakiegokolwiek prawa do domu i mojej emerytury wojskowej. I podpisane spowiedź o fałszerstwie, w zamian za brak potwierdzenia karnego. Zaakceptowała. Podpisałem wszystko, lewy. W tym momencie ból stał się pusty i pustka ustąpiła miejsca pokoju. Nie chciałem zemsty, chciałem prawdy. A teraz była tam, udokumentowana, podpisana. Być może Patricia była po prostu słaba. Być może był to wspólnik. Ale w końcu dokonała wyboru. A ja też. Komentarz z szczerością. Czy wybaczyłbyś komuś, kto zniszczył twoje życie, ale twierdzi, że został oszukany? Udostępnij swój punkt widzenia. Jest to rodzaj refleksji, która pomaga innym znaleźć jasność w środku bólu. Pozew zakończył się sześć miesięcy później. Bruno został skazany na osiem lat więzienia za oszustwo, spisek i kradzież tożsamości. Vinicius zajął dwanaście lat. I najbardziej zaskakujące, dzięki mojej współpracy i zebranych testach F B I odkryło, że program obejmował co najmniej jedenaście innych rodzin wojskowych. To, co zaczęło się jako zdrada małżeńska, było narodowym zamachem. Otrzymałem linki od mężów i żon, dziękując. Niektórzy byli w aktywnej służbie, inni próbowali uratować swoje małżeństwa. Moje imię było w aktach jako kluczowy świadek, który zdemontował sieć, ale nic z tego nie wymazało tego, co czułem. Mój dom był zaznaczony. Każdy róg nosił pamięć fałszywego śmiechu, kłamstwa. I tak podjąłem ostateczną decyzję. Sprzedaj dom. Za pieniądze kupiłem małą kabinę na obrzeżach Missoula w Montanie. Dwa okna skierowane do gór, strumień z tyłu, żaden sąsiad w odległości pięciu kilometrów. Cisza, pokój, wolność. Adoptowałem psa, owczarka niemieckiego, którą nazywałem Scout. Z nim zacząłem żyć w inny sposób. Żadnych raportów, mundurów lub biegów. Zacząłem wykonywać małe stanowiska stolarskie dla lokalnych mieszkańców. Zbudował stoły, przywrócił okna otaczające szopy. Rodzaj usługi, która sprawia, że twoje ręce są zajęte i spokojne serce. Po dwudziestu latach służby oficjalnie przeszedłem na emeryturę. Wykonałem swój obowiązek. Teraz moje zaangażowanie było dla siebie, z moją uczciwością, z moim pokojem. Pewnego dnia otrzymałem list od kobiety w Fort Worth w Teksasie. Jej mąż był w marynarce wojennej.
Prawie wpadła w ten sam cios, ale gdy ostrzega F B I, otrzymała moje imię jako odniesienie. Nie znasz mnie, ale twoja historia mnie uratowała, napisała. Tej nocy usiadłem na werandzie. Zwiadowca leżał u moich stóp. Niebo było czyste, powietrze zimno i po raz pierwszy uśmiechnąłem się bez bólu. Napisz w komentarzach, czego nauczyłeś się z tej historii? Jakie podejście zamierzasz teraz podjąć w swoim życiu? Jeśli ta historia przemówiła do ciebie, podobnie jak wideo, zasubskrybuj kanał i udostępnij ją komuś, kto musi go usłyszeć. I pamiętaj, być może straciłeś wszystko, ale nadal może zbudować coś, czego nikt inny nie może zniszczyć, jego wewnętrzna wolność.